Już w sumie szkoda zostawiać te dwadzieścia minut. Tylko podsumowanie, okej. Żadnych złych zakończeń. Nie zgadzam się. Można iść w drugą stronę. This is Hell Road. Czy to jest Hell Road? O, mogę iść dalej w ogóle. Teacup. A nie. Ja nie chcę żadnych klawiszy trwałych. Boże, serio? Włączyły mi się klawisze trwałe. Machanko dla Fullera. Machu, machu. Dziwne, myślałam, że mam to wyłączone. <laughs> W sensie dawno mi się nie włączały klawisze trwałe. Nie wiem.
twelve Helen Road.
A to jest Helen Road.
This is the place.
Chociaż no tym wygląda jak Hell Road. Dźwięk zawsze jest taki stresujący. <laughs> No. Ej! To jest mieszkanie tej. Eee, tam, gdzie mieszkała Cat Lady.
Is this the plant Jimmy told me about?
Chyba.
There it is!
O, rozciąganko. Dziękuję. No właśnie, też mi się wydaje, że to jest ten budynek, gdzie mieszka e, Susan. Cat Lady. Albo to jest ten budynek, no zresztą to jest w sumie budynek, w którym wszyscy mieszkali, bo ci z Downfall też tam mieszkali. O, dziękuję, Peter. <laughs>
It's one of those prepaid meters. You put coins in the slot to top it up. It's nearly run out. There's fourteen p left on the meter. It's quiet inside.
O, mogę zapukać.
Wait, that's not where Jimmy lives. Why am I even knocking?
Także Lorelai też tu mieszka.
Did I just hear a meow?
O, miałknięcie, tam mieszka Cat Lady na stówę. A to Jimmy to był... Boże, bo Cat Lady też odwiedzała to mieszkanie. I tam był jakiś koleś. Yy, tylko już nie pamiętam, co on tam robił. On był jakiś dziwny.
This is it. Jimmy's place. Has he really been sleeping all this time?
No taki awanturnik. No ale to jak on tu... O, monety.
There's some loose change. Should I have it? It would cover the price of the bus ticket.
Zabieraj. A. No ale kurczę, no właśnie, ale to nie jest ten sam. Nie wydaje mi się, żeby to był ten sam.
Why is it on the floor? Is Jimmy a messy kind of guy?
Zbieramy śmieci.
That's a huge bathroom for a small flat like this. His body's here, but his spirit's still in the other world. Are people still using these? Jimmy! Wake up, mate!
Chyba tak go nie obudzisz. Dobra, wyłącz ten budzik, bo mnie stresuje. Z butami na poduszce. <laughs> I Susan go nastraszyła tym manekinem, co go przebrała w tą suknię ślubną, że niby Cat Lady po niego przyszła. Aha! A, no, no chciałam właśnie wrzucić te monety do tego licznika. Yy, także zrobimy.
There's plenty of hair all over it. Gross. Maybe I should splash some water on Jimmy's face. It's a plastic cup. Smells of old squash.
Chrapie, no. Yy, nie, nie monety. Jezus. Użyj z kranem. No, też się wrzucało te monety do licznika. Dobra, to zanim go obudzę wodą, to wrzucę te monety, bo jeszcze się wyłączy ta opcja. O, karma plus jeden.
A random act of kindness. Hopefully it'll put a smile on someone's face.
Dostałam osiągnięcie za to. No dobra. <laughs> Jak Chlusnęła.
Good morning.
Lorelai! It's you. You made it.
I did.
Am I really awake?
I can pinch you if you want.
Hm.
No, no, I can, I can feel it. Oh, my neck is so stiff.
No bo spałeś do góry nogami.
Ugh, this place stinks. We have to go.
Um, you promise you won't take me anywhere horrible? Like the last time.
Karma dla kotów.
It depends. Are you afraid of clowns?
Well, who isn't?
Też tak, też myślałam, że będzie w śpiączce w, w szpitalu.
But are you at least coming in with me this time?
Oh, you couldn't stop me if you tried.
No jest creepy. McDonald's! <laughs>
Well, that was terrifying.
No cóż.
Told you.
McDonald's.
Totally worth it, though.
I think I lost my mind there for a second, when I was a crow. I'm glad you didn't listen to me.
No, masz szczęście.
I like to do things my way.
O, siedzą sobie na dachu. Wcinają McDonaldy.
Lorelai,
McDonaldy.
thanks for waking me up.
No, w grach zawsze są takie podróby McDonalda.
I'm sorry it took me so long to get here.
<laughs> Zawsze coś przeinaczają.
I had some urgent stuff to take care of. You know, my sister, and Zach, and the police. But everything suddenly just clicked. And I think I'll actually be all right.
<laughs> I'm happy for you, Lorelai.
No.
You've grown up.
I suppose I have.
<laughs>
Adulthood is like waking up from a long dream. There will be times you'll wish you were asleep again.
Mm.
But you can never go back to the same dream, no matter what you do.
Mm. W grze Cry of Fear było więcej podrób. Samsung był przerobiony Sony, Mamba, guma do żucia, dosłownie dużo takich easter eggów na ulicach. O, fajnie.
That wasn't just a dream. It was a nightmare. And I'm glad it's over now.
Hey, remember that house in the dream world?
No.
The one in the fields?
Do you miss it?
Eee, nie, nie jestem chciwa. W ogrodzie mieszkał denerwujący, gadający kruk. Kto by chciał mieszkać z czymś takim? Eee.
No, I'm not that greedy. I don't need a posh house, as long as it's safe and warm. It has a roof and a bed, and it's not in a dream.
So, what now?
Well, I'm ready to pull up my sleeves, work hard, and build a proper life for myself.
Sounds kind of boring.
No, super.
Maybe to you, you weird dream-traveling emo.
Hey, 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 watch it.
Emo. Boże, metal emo.
You want me to come and spy on your dreams again?
Actually, I dreamt of the Silver Lake last night. Man, it shimmered like real diamonds. Later, I tell Jimmy about me and Zach moving into a new flat together. I tell him that my fears of losing Bethany to social services proved pointless and that she'd been able to stay with us.
O.
We're a little family now. I managed to keep my job at the Pinecroft residential home.
O.
Zach's back to his games, keeping an eye on Bethany when I'm not there. With us looking after her, she's never gonna cry again.
O, jak słodko. O, jaka duża.
Can you smell it too? Something's burning.
Nie.
I hope it's not my hard drive.
W Shreku dwa w scenie, w której matka chrzestna z synem podjechali pod w latającej karecie pod restauracji, też podjechali pod przerobionego M C. O, no już nie pamiętam. Dawno nie oglądałam Shreka, ale fajnie. Słodko pierdząco, no wiem. <laughs> Papa Ernest. Dobrej nocy. Się okaże, że nagle się coś pali, nie? I, i spłonie nam całe mieszkanie. Chyba nam obiad spłonął. Jakoś dziwnie wygląda ten obiad.
Just before Christmas, Marjorie passes away.
Nie.
She never spoke to me, and yet it hurts.
Mm.
Everyday life can be a drag. Work, shopping, cleaning, all the mundane routines we lock ourselves into. I can feel that with every obstacle, I'm headed towards a breakdown.
O, jest nasz Al.
And not just me.
Pussy Dinner.
At least Al's doing fine. He's still fighting the good fight.
O. Ciekawe, czy w tym zakończeniu właśnie się pojawiają, czy lub nie pojawiają pewne rzeczy.
I keep asking myself, is this the life I was fighting for?
Bo jakbym nie uratowała Ala, no to by go chyba tutaj nie było.
Was it all worth it? And every time these thoughts come back to haunt me, I close my eyes and I see this place.
Tak, to są ci wszyscy z tego klubu chyba. Anonimowych alkoholików.
My own world inside me that keeps reminding me who I am. A survivor.
Mm.
A powerful, unstoppable being.
No, też tak myślałam, Hotaru. Chociaż może się to jakoś łączy jeszcze, ale nie wiem za bardzo. Ale chyba nie. Nie wiem. No.
Then I open my eyes.
Mm. Okej, ładuje się jakiś pasek jej na górze. Co to jest? To ma jakieś supermoce? Okej. Już myślałam, że wyleci przez to okno, nie? I zacznie latać. Matko.
There's a cabin on the shore
<laughs> Przynajmniej zrobi fikołka. Ja myślałam, że ona jakąś cząstkę tej starke, starej baby będzie miała w sobie. O, everything you ever wanted is on the other side of fear. Fajny cytat. To jej babcia szatan dała, serio, tak pasek ładowania, nie? <laughs> No właśnie, mam wrażenie, że tam coś nie do końca jest ten tego, nie? Ale no, udało się skończyć. Nie wiem, czy to jest najlepsze zakończenie, pewnie nie. <laughs> Dziękuję, Lawrence. Ale no, muzyka jest zaczepista. Jakieś randomowe paski ładowania. Ja bym powiedział, że to jest dziwne. <laughs> Nice. Queen of Maggot. Nie wiem, nie mam <laughs> na razie Kalin. A, wszystko, czego byś sobie wymarzył, znajduje się po drugiej stronie strachu. Tak. Spodziewałem się, że dzisiaj skończymy. Ja trochę też nie. Myślałam, że jednak nam zejdzie dłużej. Ale no też jakby przedłużyłam trochę tę część live'a. <laughs> No, ale zaczepiście mi się podobało. Świetna gra. W ogóle wszystkie te gry z tej serii są świetne. Zaczepiste. Jedne z najlepszych historii, jakie grałam. Yy, jeszcze powstanie coś będące kontynuacją tego. Ja nie wiem, czy to... Yy, czy to można nazwać kontynuacją, bo nie pamiętam, ale jest jeszcze jedna gra dostępna od tego twórcy chyba. E, chyba wyszła całkiem niedawno. Hmm, Tuzinkowa spójna i trzymała się kupy. Fajne nawiązania do poprzednich części, McRonald oraz fajne postaci, emocjonalny rollercoaster, muza spoko, Cat Lady jest moją ulubioną, ale Lorelai zaraz za tym. O, ekstra. Też się cieszę, że ci się podobało. Chyba też w tym uniwersum, o.
Jestem bardzo ciekawa, bardzo chciałabym zobaczyć, ale no niestety na razie tej gry nie mam. <laughs> Jak tylko ją będę miała, to, yy, to sobie oczywiście ogramy. Także, wow, dobra. Jak, ta muzyka jest strasznie głośna, nie mogę się skupić na tym, co mówię. Ale no, zaczepiście poprowadzona gra i żałuję strasznie, że nie ma do poprzednich części y, też polskiego tłumaczenia. Za bardzo. Y, bo, bo do tej części jest i, i trochę szkoda, że właśnie do poprzednich nie ma. Chociaż na szczęście te gry nie są jakieś bardzo trudne językowo, żeby ich się nie dało zrozumieć. Aczkolwiek no poziom popierniczenia, jaki prezentuje, <laughs> prezentują te gry, jest czasami z kosmosu. Ale no mnie się to podoba. Ja lubię, lubię takie rzeczy. Fajnie, że, że się w ogóle te wszystkie gry łączą ze sobą faktycznie. I, i dobrze, że nie mieliśmy takich dłu- bardzo długich przerw między tymi częściami, że, że udało się nam to połączyć ze sobą. Także jest o czymś innym, ale łączą ze sobą każde po części. No właśnie, cena dziewięć na dziesięć, bo jednak Cat Lady była najlepsza. O. Właśnie ja nie wiem, ciężko by mi było powiedzieć, która część mi się najbardziej podobała. No Cat Lady miała jakby taki największy klimat i było fajne z tymi kotami w ogóle i, i koty ekstra. E, ale no kurczę, te, te następne części też były zaczepiste. Więc kurde, nie wiem. Ciężko by mi było powiedzieć, e, która gra mi się najbardziej podobała. Ale no, świetne są. Ile osiągnięć mi się udało? Boże, tylko połowę. szesnaście z dwudziestu siedmiu osiągnięć. Pewnie każdy wymaga jakiejś innej decyzji. <laughs> Masakra. Każda gra ma swoje uroki i niedogodności. No. Nawiązywało do depresji, na którą cierpi, cierpię, dlatego była moją ulubioną, bo łatwo mi się było wczuć. No, rozumiem. Tak, nowy horrorek będzie za tydzień. E, mi dzisiaj dzień, no, tak sobie, w sumie no, nic wielkiego się nie działo. Trochę latałam po sklepach, trochę czytałam. E, takie rzeczy. Zusan i Teacupa e, najbardziej przy, przywiązałem. No.
Kurczę, ale faj, fajne są te gry bardzo i fajnie, że, yy, że jedyne czego żałuję, że jakby wcześniej w to nie zagrałam, bo Cat Lady miałam od bardzo dawna na swoim koncie na Gogu yy, i, i jakoś nie mogłam się do niej przekonać, nie wiem czemu. Jak coś, coś mnie odrzucało od tego, a potem nagle pewnego dnia stwierdziłam, że już tę grę mam tak długo, że powinnam ją przejść. <laughs> Więc zaryzykowałam i, i tak się wciągnęliśmy. To jest kosmos po prostu, że, że ma się jakąś grę od nie wiadomo jak dawna i, i nagle okazuje się, że ona była zaczepista, nie? O, dziękuję Aniu za chirka. Dobrze, że słuchawki się znalazły. Eee, no, dobrze. Także dziękuję Ci, Lawrence, bardzo. Życzę Ci też dobrej nocy. Eee, I myślę, że my zrobimy sobie małą przerwę, pięć minut i pogramy jeszcze chwilkę w tego roller coastera, bo tam w sumie mamy do zakończenia jeden scenariusz. Eee, przypuszczam, że nowego już i tak nie będziemy zaczynać. Um, więc sobie pogramy jeszcze na chillku troszkę. Yy, I ten. I, i, i no, i to tyle będzie. Mi się podobała fabuła i muzyka w tych grach, ale graficznie mnie odrzuca, nie moja estetyka. No rozumiem. Mi się graficznie też podobała bardzo. Mi się wszystko w tych grach podobało. <laughs> Wszystko było. I popierniczenie, horror, e, brutalność, jakieś tam, kurczę, sceny z tyłka czasami. E, dziękuję, Kefir, za cheerki bardzo. E, i, i, i kurczę, nie wiem, i koty były, i, i zagadki całkiem spoko. E, i decyzje, i różne zakończenia. Wszystko było fajne. No, taka, fakt, jest grafika nietypowa i oryginalna, ale no, ja lubię takie rzeczy, lubię takie nietypowe rzeczy. Nie, nie wszystkie, no bo wiadomo, nie, nie, nie każdemu podejdzie pod gust, ale jakby tutaj się to sprawdziło. Moim zdaniem taki klimat to wywoływało dodatkowy takiej mroczności, takiej, nie wiem, e, e, takiej grozy trochę, no nie wiem. Fajnie, fajnie się to prezentowało. Dziękuję za wodę, Kefir. Twoje zdrówko. Dobrze, to ja robię przerwę. Pięć minutek i za chwilkę się słyszymy na rollercoasterze. <laughs>